Siemanko, z tej strony Vibrex. Chcę wam pokazać mój drugi odcinek z Q&A. Wiem, tak do poprzedniego odcinku wiem, że powiedziałem do was Q&A, powiedziałem Q, a wiem, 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 za to was przepraszam. Teraz mam nadzieję, że wam się ogólnie odcinek spodoba, więc jedziemy. Okej, więc pierwsze pytanie. Kibicujesz jakiemuś polskiemu klubowi? Nie, nie kibicuję. Teraz parę pytań od tej samej osoby. Ile ważysz kilo? Nie wiem. Co lubisz jeść? Nie wiem, tak najbardziej chyba lubię chipsy. Co sądzisz o hejterach? Po prostu nie przejmuję się nimi, jeżeli komuś się nie podoba, niech sobie da łapkę w dół. Się tym nie przejmuję. Czy lubisz matę? Nie lubię. Czy Niemcy powinni być mistrzami świata? No moim zdaniem Argentyna powinna wygrać, ale no Niemcy niestety ją pokonali we finale. Okej. Czy lubisz banany z jajkami? What the fuck? Banany z jajkami? <laughs> Nie, nie jadłem, więc nie wiem. Czy wybierzesz moje pytania do Q&A? No widocznie je wybrałem. Kolejne. Od ilu lat kibicujesz FC Barcelonie? Od lutego. To nie za rok, ale nie jestem sezonowcem. Jaki jest twój ulubiony piłkarz, ale nie z Barcy? Łukasz Piszczek. Kto jest według Ciebie lepszy, Messi czy Ronaldo? Messi, ale szanuję Ronaldo. Czy jest inny klub, któremu też kibicujesz? Nie ma. Czy zrobisz serię z widzami? Tego jeszcze do końca nie wiem, ale postaram się. Po co nagrywasz na YouTube? Dla przyjemności, dla fanów, których mam na razie mało. Jaki polski piłkarz jest według Ciebie najlepszy? Według mnie Lewandowski. Lubisz placki? Nie. Co Cię zachęciło do nagrywania na YouTube? Miałem zawsze tak, że zawsze sobie tam jakiś film nagrałem, chciałem zawsze na YouTubie. No i jakoś tak zdarzyło, że jestem. Czy Polacy wygrają Euro 2016? No sądzę, że mają duże szanse, ale tego nie wiem. Ale mam nadzieję, że mi się to uda. Okej, więc dzięki za oglądanie Q&A. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli się spodobało, daj łapkę w górę. Jeżeli nie, po prostu nie daj. Jeżeli ogólnie chcesz więcej, to zasubskrybuj mój kanał, więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka.